Witajcie. Dziś dla odmiany wsiedliśmy do Toyoty Yaris. Ale to nie jest zwykła Toyota Yaris. Ta wyposażona jest w napęd hybrydowy. I dziś właśnie sprawdzimy, jak ten napęd hybrydowy zachowuje się w mieście, w korkach, na trasie. Zobaczymy, czy producent nie kłamie i czy faktycznie ten samochód jest w stanie spalić nieco ponad 3 litry na każde przejechane 100 km.
100 oznacza w tym małym modelu moc 100 koni mechanicznych, ale tylko ich część jest generowana przez silnik spalinowy. Resztę, szczególnie podczas dynamicznego ruszania albo w trakcie jazdy z prędkością do 40 km na godzinę, dostarcza silnik elektryczny wielkiej mocy. Nad wszystkim czuwa komputer, dzięki czemu zużycie paliwa przez tę Toyotę jest naprawdę skromne, bo wynosi 3,1 litra na 100 km.
To, co najbardziej wyróżnia ten samochód, to przede wszystkim napęd, który tutaj zastosowaliśmy. Napęd hybrydowy, czyli dwa silniki. Silnik elektryczny o mocy 61 koni oraz silnik benzynowy 1.5 o mocy 74 koni. Tutaj w tym samochodzie łączna moc układu hybrydowego, którą deklaruje producent, to jest 100 koni. Korzyść, którą osiągamy dzięki zastosowaniu napędu hybrydowego, dzięki zastosowaniu dwóch silników, to przede wszystkim mniejsze zużycie paliwa oraz mniejsza emisja dwutlenku węgla. Dla porównania Toyota Yaris z tradycyjnym silnikiem 1.33 oraz ze skrzynią automatyczną CVT na mieście spalałaby około 6,2 litry paliwa. Toyota Yaris z napędem hybrydowym spali tylko 3,1 litra paliwa. Jest to o połowę mniej. Oznacza to, że na każde przejechane 10 tysięcy kilometrów oszczędność wynikająca tylko z samego mniejszego zużycia paliwa to jest 2000 zł.
Słuchajcie, 15 lat temu, czyli w 1997 roku, Japończycy wymyślili coś kompletnie na tamte czasy kosmicznego. Mianowicie do napędu samochodu zastosowali silnik elektryczny i połączyli go osiowo z silnikiem spalinowym. Efektem czego powstał tak zwany napęd hybrydowy do zasilania samochodów. Jakie są główne zalety napędu hybrydowego? Bo 15 lat później, w 2012 roku, jedziemy właśnie takim samochodem, który można kupić bez żadnego problemu w salonie. Mamy Toyotę Prius, czy chociażby troszeczkę bardziej luksusowe samochody ze znaczkiem L na masce, czyli Lexusy, gdzie ta technologia hybrydowa jest już na porządku dziennym. Jaka jest główna zaleta takiego napędu? Przede wszystkim musimy zdawać sobie sprawę z tego, że silnik elektryczny swój moment obrotowy oddaje natychmiast, czyli albo on jest i jest maksymalny, albo go nie ma wcale, czyli włączamy silnik, po prostu on już z pełnym momentem obrotowym pracuje. Jaka jest tego zaleta? Mianowicie, jeżeli ruszymy takim samochodem z napędem hybrydowym i pierwszy uruchomi się silnik elektryczny, to ten moment obrotowy jest oddany od razu. Silnik spalinowy z kolei potrzebuje do tego troszkę więcej czasu, bo on musi się rozkręcić i dopiero od pewnych wartości obrotowych silnika ten maksymalny moment będziemy uzyskiwać. Ale to jest tylko jedna z zalet, jeśli chodzi o napęd hybrydowy. Gdzie on znajdzie najlepsze zastosowanie? Na trasie? Możliwe. Dlaczego? Dlatego, że silnik spalinowy będzie wspomagany silnikiem elektrycznym, ale główną zaletą napędu hybrydowego jest miasto i to, co dzieje się przed nami, czyli korki. Zresztą zobaczcie, jak to wygląda w tej chwili. Wjeżdżamy w Toruniu właśnie na most, są godziny szczytu, czyli korek jest raczej tutaj murowany. Co się dzieje z naszym samochodem? W tym momencie czekamy, aby wjechać tutaj za skrzyżowanie. Czekamy sobie w korku, za chwilę będziemy przemieszczali się z prędkościami do pewnie 20 km na godzinę, nie szybciej wcale. Co się dzieje z naszym napędem? No, samochód nie zużywa ani grama paliwa. Dlaczego? Dlatego, że jazda do 30 km na godzinę czy do 40 km na godzinę pracuje tylko z użyciem silnika elektrycznego. W momencie, gdy rozładuje nam się bateria, no to oczywiście silnik spalinowy załączy się celem jej podładowania. Jeśli chodzi o jazdę na tym dodatkowym biegu, tak zwanym biegu B, bieg ma jeszcze jedną zaletę. Otóż w momencie, gdy jedziemy na nim i zjeżdżamy z górki, oczywiście akumulator nam się ładuje, ale samochód nie zużywa przy tym znowu ani grama paliwa.
W każdym momencie zmienia on energię hamowania na energię elektryczną zasilającą akumulatory. Ale także w chwili, gdy zdejmiemy nogę z pedału przyspieszenia, silnik benzynowy wytwarza prąd. Dzięki takiemu zarządzaniu dwoma rodzajami napędów auto jest wyjątkowo oszczędne.
Założę się, że odczuwacie identyczny dyskomfort w momencie, gdy trzeba stać w tak długim korku i tracić tutaj cenny czas swojego życia. Ale powiem Wam, że napęd hybrydowy tak naprawdę rozwinięty już w tej chwili przez Toyotę jest w bardzo, bardzo zaawansowanym stopniu. Świadczyć o tym może chociażby fakt ostatniego aliansu firmy BMW i marki Toyota. Oczywiście domniemać możemy, że chodzi tutaj właśnie o technologię właśnie hybrydową, która Toyota udowodniła, bo sprzedała aż 4 miliony samochodów właśnie z takim napędem. No i myślę, że tutaj BMW będzie chciało z tej technologii częściowo skorzystać. W zamian prawdopodobnie Toyota otrzyma niskolitrażowy silnik wysokoprężny do swoich samochodów.
Po latach niedowierzań teraz większość producentów także rozszerza swoją ofertę o podobne rozwiązania. Hybryda nie jest zapewne ostatnim etapem rozwoju motoryzacji, ale dziś innego, równie sprawnego napędu na razie nikt nie zastosował na tak dużą skalę. Szczecin na przykład wprowadził znaczną ulgę w opłatach parkingowych dla posiadaczy samochodów o niskiej emisji dwutlenku węgla i aut elektrycznych. Niebawem do Szczecina dołączą inne miasta, być może także i Toruń. Wszystko pozostaje w rękach radnych.
Toyota Yaris z napędem hybrydowym to nie tylko mniejsze koszty zużycia paliwa, ale również mniejsze koszty eksploatacji. Dzięki zastosowaniu napędu hybrydowego, który jest używany m.in. podczas hamowania, tutaj w tym samochodzie hamowanie nie odbywa się tak jak przy zwykłym samochodzie z użyciem klocków hamulcowych, ale przede wszystkim z użyciem silnika elektrycznego. W momencie, kiedy jest hamowanie, silnik elektryczny zmienia swoją funkcję w generator prądu. Energia kinetyczna, którą samochód posiadał w momencie, kiedy był w ruchu, zostaje przez silnik elektryczny zamieniona na energię elektryczną, która jest składowana w baterii. Bateria znajduje się tutaj pod tylną kanapą. Dzięki takiemu umiejscowieniu baterii nie tracimy miejsca w samochodzie. Ilość przestrzeni użytkowej w samochodzie jest dokładnie taka sama jak w zwykłym Yarisie, także zarówno z przodu, jak i z tyłu, jak również w bagażniku mamy dokładnie tyle samo miejsca, co w zwykłym samochodzie.
Słuchajcie, dostaliśmy bardzo wiele maili z zapytaniem na temat tego, dlaczego w nowych samochodach z oświetleniem typu LED, czy to światła dzienne, czy światła tylne, dlaczego w naszych kamerach te światła migają.
Spieszę z wyjaśnieniem. Otóż częstotliwość pracy kamery, obiektywu idealnie współgra z tak zwanym testowaniem przez samochód świateł. W momencie, gdy dochodzi do takiego testu, lampka w samochodzie na ułamek sekundy przygasa. I ten właśnie moment wychwytują nasze kamery, co powoduje, że te światła tak się mienią bądź przygasają zupełnie.
Do zobaczenia w następnym odcinku Motomaniacy TV.